Ona poczuła, jak materiał zerwał się z jej sukienki. Właśnie tam, w sercu lśniącej recepcji Pinnacle Solutions. To był ostatni przegląd przed największą konferencją roku firmy. Chwila prestiżu. Chwila przeznaczona dla doskonałości, ale zamiast tego młody współpracownik Jared Foster rzucił się na nią od tyłu. Jego ręka była szorstka, jego chwyt bezlitosny, gdy szarpnął delikatny materiał na bok. A potem jego głos, ostry i jadowity, rozdarł powietrze jak bicz. Zobaczmy, co ta tania czarna dziewczyna ukrywa pod tą sukienką z wyprzedaży. To wydarzyło się w mgnieniu oka. Ale dla Grace Miller czas zwolnił do okrutnego, celowego kroku. Upokorzenie wryło się w każde spojrzenie, każde westchnienie, każdy uśmiech, który ją otaczał. Pokój obrócił się. Ludzie odwrócili się z mieszanką szoku, makabrycznej ciekawości i, co gorsza, rozbawienia. Telefony wyskoczyły. Drwiący śmiech rozbrzmiał echem, przechodząc przez marmurową przestrzeń jak toksyczny wiatr. Każde drwiny, każdy uśmiech, kolejne ostrze przeciw jej godności. Grace nie krzyczała, nie płakała. Po prostu stała. Smukła, czarna kobieta w białej koszuli, beżowej spódnicy i naturalnych lokach zaczesanych z precyzją. Jej twarz, kiedyś spokojna i stanowcza, zrobiła się zimna z cichej furii. Powoli, z zamiarem, wygładziła swoją sukienkę. Dopasowała ją. Bez słowa, bez jęku. W tej chwili coś się zmieniło. Pokój tak chętny do drwin zawiódł. Jared nadal nosił swój okrutny uśmiech, ale nawet jego pewność siebie zachwiała się. Ekscytacja tłumu przygasła. Ich uśmiechy zbladły w konfuzji. Nawet Ethan Walker, bliski sojusznik Jareda, zastanowił się, zanim mamrotał, pewnie jutro zadzwoni, że jest chora i tak jest bezwartościowa. Samantha White, urocza szefowa marketingu, dodała z jadem, lepiej gdyby po prostu zrezygnowała teraz. Ale Grace się nie zlękła. Nie złamała się. Jej spojrzenie przemknęło po pokoju jak cicha burza. Przeszła przez jej oczy cicha wiadomość. Nie wiesz, kim jestem, ale się dowiesz. Nawet Jared, umocniony przez swoją publiczność, przesunął się niespokojnie. Potem Grace się odwróciła i poszła. Jej płaskie buty cicho stukały po zimnej marmurowej podłodze.
Tłum się rozstąpił. A za nią powietrze wciąż bzyczało.
Najmocniejszą kobietą, jaką kiedykolwiek poznałem. Nigdy nie pozwól im cię złamać. Gdy drzwi się otworzyły do jej cichego biura, Grace poszła do swojego małego biurka w zapomnianym kącie. Otworzyła laptop i wróciła do pracy, jakby nic się nie stało. Ale coś się zmieniło. I w głębi duszy wiedziała, to dopiero początek. Czasami najmocniejszą odpowiedzią nie jest krzyk czy odwet. To cisza. Kontrolowana, intencjonalna cisza. Ta, która mówi głośniej niż gniew. Ale nie błądźcie. Cisza Grace nie była poddaniem się. To była burza nabierająca siły. Pinnacle Solutions. Błyszcząca wieża sukcesu w centrum Chicago. Okna od podłogi do sufitu, skórzane fotele, szkło wypełniające ściany sal konferencyjnych. Ale pod pozorem coś zgniłego gnijeło. Biurko Grace stało na końcu trzydziestego piątego piętra. Jej przestrzeń była słabo oświetlona migającym światłem fluorescencyjnym. Nikt nigdy nie przychodził na ten kawałek, chyba że potrzebowali czegoś albo kogoś do wyśmiania. I często ją wyśmiewali. Vanessa Scott, szefowa sprzedaży, nie starała się ukryć swojego pogardy. Naprawdę myśli, że tu pasuje, ubierając się tak codziennie? Ona jest jedyną czarną pracownicą, jaką mamy. Standardy muszą się obniżać. Obok niej Samantha White chichotała jak tłuczone szkło. <laughs> Wygląda jak stażystka, albo co gorsza, jak przypadkowa osoba z programu różnorodności. Boże, ta smutna mała lunchbox, którą przynosi codziennie. Tak, uboga. Ich słowa swobodnie przemierzały biuro, szeptane z jadem, śmiech, który rozbrzmiewał głośniej niż myśleli. Grace słyszała to wszystko, ale jej ręce pozostawały pewne, gdy układała umowy. Jej postawa pozostawała spokojna, jej oczy skupione. Tylko ona znała prawdę, że każde okrutne słowo było nożem i każdego dnia uczyła się, jak wytrzymać bez krwawienia. Na lunch kpiny stawały się ostrzejsze. Kafeteria, cała ze szklanych ścian i białego marmuru, była pełna hałasu i ego. Grace siedziała sama w najdalszym kącie, ostrożnie otwierając swoje jedzenie. A potem nadeszły szpilki. Klik, klak, klik, klak. Samantha White. Obraz elegancji i okrucieństwa. Złote włosy, projektowe szpilki i uśmiech, który mógłby rozciąć stal. Zatrzymała się przy stole Grace. O mój Boże!
Wojenny.
Ale jej głos był pewny. Spojrzała w górę, spotkała oczy Samanty i powiedziała: dziękuję za takie zainteresowanie moim lunchem, ale uważam, że wszyscy jesteśmy tutaj po to, aby pracować, nie aby się na siebie wyśmiewać. Pokój zamilkł. Nie dlatego, że krzyczała, ale dlatego, że nie krzyczała. Nawet Samantha mrugnęła, chwilowo niepewna swojej dominacji. Zadyszana rzuciła włosami i rzekła: znajdź swoje miejsce, Grace. Ale gdy odwróciła się, coś się zmieniło. Kilku pracowników wymieniło niepewne spojrzenia. Szept stał się cichszy. Tego wieczoru Grace wracała do domu w milczeniu. Światła miasta odbijały się w jej zmęczonych oczach. Prosto, zaciśnięte dłonie i głęboko wewnątrz coś się zmieniło. To nie chodziło tylko o lunchbox. Chodziło o coś większego. I ona skończyła z grą na małą skalę. Nadchodzi moment, kiedy osoba zdaje sobie sprawę, że milczenie ich już nie chroni, tylko umożliwia ich oprawcom. Grace doszła do tego momentu. A tego, czego jej prześladowcy nie wiedzieli, to, że ciche osoby często planują najgłośniejsze riposty. Następnego ranka w biurze roiło się od rutynowych rozmów. Ale pod powierzchnią coś się zmieniało. Grace to czuła. W sposób, w jaki spojrzenia zatrzymywały się, w jaki śmiech zamarł, gdy przechodziła. Drwiny nie ustawały. Jeśli cokolwiek, stawały się bardziej jadowite. Tego ranka, gdy przybyła wcześnie, by przygotować swoje dokumenty, znalazła cały stos umów rozrzuconych po podłodze. Jared stał obok, popijając kawę. Hej wszyscy! Nasz czarnoskóry woźny znów pracuje po godzinach. Śmiech rozległ się po biurze jak tani grzmot. Mike Harris, zgrabny, zuchwały, zawsze czujny, kopnął dalej papiery. Czy asystentki teraz tak mało zarabiają? Czy robi to dla punktów charytatywnych? Grace zacisnęła szczękę. Bez odpowiedzi. Tylko ostrożne, pewne ręce zbierające kartki po jednej. Kilka minut później Greg Coleman przypadkowo rozlał wodę na jej biurko, mocząc właśnie wyczyścione dokumenty. Ups! Uśmiechnął się. Dobrze, że sprzątanie to twoja sprawa, prawda? Tłum znów się śmiał. Ale Grace po prostu osuszyła strony, ratując to, co mogła. Jej milczenie miało teraz zęby.
Tego popołudnia podczas comiesięcznego spotkania kończącego os-
Dokończyć moje sprawozdanie. Pauza. Nawet Rachel wyglądała krótkotrwale zaskoczona. Potem machnęła ręką lekceważąco. Dobra, rób co chcesz. I Grace to zrobiła. Z jasnością, z precyzją, bez błędów, bez wahania. Bo pod każdym zniewagą, każdym sabotażem nadal wykonywała swoją pracę lepiej niż ktokolwiek inny w tym pokoju. Gdy spotkanie dobiegło końca, Samantha szeptała do Mike'a. Nie mogę uwierzyć, że pozwolili takiej osobie jak ona zajmować się kluczowymi umowami. Personel sprzątający nie powinien dotykać prac na wysokim poziomie, mruczał Mike. Grace usłyszała to, każde słowo, ale nie odwróciła się. Odeszła. Głowa wysoko, ramiona wyprostowane. Godność nie jest głośna. Czasem wygląda jak kobieta odchodząca nie drgnąwszy, gdy świat próbuje ją zepchnąć. Ale oto sprawa. Grace nie była już sama. I cicho ludzie zaczęli zauważać. Później tego wieczoru, gdy światła fluorescencyjne przygasły i większość biura opuściła, do jej biurka zbliżyły się niepewne kroki. Tim Carter, młody analityk danych, cichy, uważny, ciekawy. Nachylił się, mówiąc cicho. Grace, wiem, że to może zabrzmieć dziwnie, ale znalazłem coś w archiwach. Twoje imię. Na umowach założycielskich firmy. Wymienione obok Lucasa Millera. Grace najpierw nie odezwała się. Jej oczy spotkały się z jego. Spokojne, ostrożne. Jestem tylko osobą, która stara się dobrze wykonywać swoją pracę, powiedziała cicho. Ale dziękuję za zauważenie. Tim skinął głową, zrozumiał. Nie wszystko musiało być mówione na głos, ale od tego momentu wiedział, nie mógł milczeć. Zobaczył prawdę, a teraz musiał ją chronić. Tego, czego nie wiedział, było to, że ktoś inny również odkrył prawdę. Joe Anderson. Woźny, na którego nikt nie zwracał uwagi. Człowiek z kluczami do każdej drzwi i dostępem do każdego rekordu. Pewnego popołudnia, sprzątając stary pokój magazynowy, Joe natknął się na zakurzone, oryginalne umowy Pinnacle Solutions. I tam, eleganckim atramentem, Grace Miller, współzałożycielka.
Jego serce przeskoczyło. Wspomnienia widzenia jej znoszącej ciche zniewagi nasunęły się z powrotem. Ona nie była tylko kolejną pracownicą. Była budowniczą, założycielem. Śmiech. Zaskoczona cisza, telefony w dłoniach, znowu, ale tym razem Jared nagrał całe zdarzenie sam, nawet komentując, gdy to zamieścił. Podziwiajcie ukryty skarb naszego zatrudnienia dla różnorodności. Hashtag tania i nowoczesna. Post rozprzestrzenił się natychmiast po mediach społecznościowych firmy. Serce Grace biło mocno. Ale tym razem nie spojrzała w dół. Nie drżała. Nie skurczyła się. Spojrzała Jaredowi prosto w oczy. Jej głos był ostry, zimny, niewzruszony. Nigdy więcej mnie nie dotykaj. Sala zamilkła. Jared cofnął się, widocznie zaniepokojony. I po raz pierwszy wszyscy to poczuli. Grace Miller nie była tylko cichą kobietą w kącie. Była siłą. Tim Carter patrzył z blisko wyjścia, oczy szeroko otwarte. Kim ona jest? Szeptała Samantha. Mike nie odpowiedział, bo w głębi duszy zaczynał przypominać sobie nazwisko. Podpis. Na dokumencie założycielskim, obok Lucasa Millera. I nagle kliknęło. Grace odwróciła się, przeszła obok nich wszystkich z podniesioną głową, spokojnym sercem. Ludzie zrobiły jej miejsce, nie z uprzejmości, ale z szacunku albo z lęku. A za nią zaczęło rosnąć szept. Może się myliliśmy co do niej? Moc nie zawsze jest głośna. Czasem to jedno zdanie, spojrzenie. Kobieta stojąca dumnie po tym, jak została zniszczona raz za razem i wciąż odmawiająca ugięcia. To nie było tylko opór, to było objawienie. Następnego ranka wydarzyło się coś niespotykanego. Flota czarnych samochodów zatrzymała się przed Pinnacle Solutions. Każdy z nich miał oznaczenie firmy. Pracownicy wychylili szyję, aby spojrzeć, a potem drzwi się otworzyły. Lucas Miller, globalny dyrektor generalny, wysoki, poważny, potężny. Nie odwiedzał oddziału w Chicago często, ale dziś wszedł jak burza z celem. Otoczony dyrektorami wszedł do centrum otwartego biura. Zapanowała cisza, a potem jego głos. Spokojny, wyraźny, stanowczy. Jestem tutaj, aby poruszyć kwestię wielkiej wagi, kwestię etyki, kwestię godności, kwestię dotyczącą każdej osoby w tej firmie. Ludzie wstrzymali oddech. Ostatnio jedna z naszych pracownic była poddana wstrętnym, rasistowskim nękajom. I chcę to bardzo jasno powiedzieć. Nie toleruję tego. Jared zbladł. Dłonie Samanty drżały. Mike i Greg wymienili się zdezorientowanymi spojrzeniami, a potem Lucas odwrócił się w stronę wejścia. Grace weszła. Upokorzenie. Zamilkł.
Potem spojrzał bezpośrednio na grupę, która ją dręczyła. Będą konsekwencje. Natychmiastowe. Reakcja była natychmiastowa. W ciągu godzin Jared, Samantha, Mike i Greg zostali zawieszeni w oczekiwaniu na dochodzenie. Ich wewnętrzne wiadomości, ich szydercze wpisy, nawet film, który Jared zamieścił, wszystko zostało przeanalizowane i zachowane. Jared próbował zaprzeczyć, ale dowody były publiczne, wiralowe i obciążające. Film dotarł do milionów, media podchwyciły to. Świat teraz znał ich imiona i ich nienawiść. Umowy sponsorskie Samanty zniknęły z dnia na dzień. Mike i Greg zostali zwolnieni, zwłaszcza po tym, jak H R odkryło, że grozili Joe Andersonowi za zagłębianie się w sprawę Grace. Nawet Karen Lewis, przedstawicielka H R, która zignorowała wcześniejsze skargi Grace, została zawieszona. Lucas wydał globalne oświadczenie dla całej firmy. Dyskryminacja nie ma tu miejsca. I od dzisiaj Grace Miller będzie pełniła funkcję nowego globalnego dyrektora kultury i etyki. Grace nie uśmiechnęła się, nie triumfowała, po prostu skinęła głową, cicho, potężna, i poszła naprzód w światło, które zawsze zasługiwała. Burza minęła, ale jej ślad pozostawił nowy początek. Grace Miller, kiedyś szydzona w cieniu, teraz stała przed tysiącami, nie w wstydzie, ale w honorze. W swoim pierwszym dniu jako globalny dyrektor kultury i etyki wkroczyła do siedzib Pinnacle Solutions z spokojem, który wstrząsnął salą. Każdy pracownik wstał, nie z obowiązku, ale z prawdziwego, pokornego szacunku. Nawet ci, którzy kiedyś szeptali za jej plecami, teraz trzymali oczy na dole, cicho przepraszając za każde spojrzenie. Obok niej stał Lucas. Jego głos rozbrzmiał. Witajmy Grace Miller, nie tylko jako liderkę, ale jako duszę nowej przyszłości tej firmy. Oklaski rozbrzmiały przez korytarze. Ale Grace nie pozwoliła dumie ją ponieść, bo wiedziała, to nigdy nie było tylko o niej. To było o każdej osobie, która kiedykolwiek była upokorzona za to, jak wyglądała. O każdym cichym pracowniku odrzuconym, bo nie pasował do formy. O każdym sercu, które pękło w milczeniu. Więc zabrała się do pracy. A pierwszą rzeczą, jaką zrobiła, było uruchomienie kampanii o nazwie Respekt nie ma koloru. Zaczęło się od małego. Kilka plakatów, kilka wewnętrznych filmów szkoleniowych, potem się rozprzestrzeniło. Biura Pinnacle na całym świecie zaczęły organizować spotkania z mieszkańcami. Lokalne społeczności
Wytrzymałość. Ale nauczyłam się. Milczenie tylko chroni niesprawiedliwość.
Zmiana zaczyna się, gdy mówimy, nawet jeśli nasz głos drży. Na jednym z ważnych seminariów Grace stanęła przed pełną salą. Tim Carter siedział w pierwszym rzędzie, Joe Anderson z tyłu. Obaj mężczyźni ryzykowali coś, stając z nią. Nie jestem wyjątkowa, powiedziała Grace. Po prostu postanowiłam nie pozostać mała. I pytam was, co byście wybrali, gdybyście uwierzyli, że nie macie nic do stracenia? Sala była cicha, potem łzy, potem oklaski. Są chwile, gdy ból staje się celem. Gdy upokorzenie staje się fundamentem rewolucji. Grace nie wygrała, bo krzyczała najgłośniej. Wygrała, bo stała, gdy wszyscy spodziewali się, że upadnie. Kampania dotarła do mediów na całym świecie. Grace została zaproszona do wystąpień w porannych programach, segmentach informacyjnych, panelach przywódczych. Jej słowa, proste, silne, stałe, zapaliły coś w różnych branżach. Nie zmienisz kultury karą, zmienisz ją przykładem. Pod jej kierownictwem Pinnacle przepisał swoją politykę etyczną, ustanowił anonimowe linie zgłaszania, zatrudnił niezależnych audytorów, utworzył nowe programy mentorskie dla marginalizowanych talentów. Transformacja była realna. I stopniowo nawet byli sceptycy zaczęli wierzyć, nie dlatego, że im powiedziano, ale dlatego, że sami to widzieli. Miesiące później, pod złotym blaskiem żyrandoli, Grace stanęła ponownie na globalnym szczycie przywództwa. Tym razem nie sama. Obok niej stał Lucas, ale więcej niż to, tak samo jak cała firma. Kiedyś byłam upokorzona w tej samej sali balowej, zaczęła Grace. Ale teraz stoję tu nie jako symbol cierpienia, ale nadziei. Mój kolor skóry nie ograniczał mojego blasku. Wasze uprzedzenia tak. I dlatego dzisiaj stawiam wam wszystkim wyzwanie. Patrzcie na siebie, naprawdę, nie jako na role, nie jako na tytuły, ale jako na ludzi, pełnych historii, walki i siły. Oklaski były gromkie. Wróciła do punktu wyjścia. Od biurka w rogu z migającym światłem do najjaśniejszej sceny w budynku. Grace nigdy nie wróciła do milczenia, bo teraz jej głos niósł w sobie ciężar tysięcy, które kiedyś czuły się niewidzialne. I za każdym razem, gdy wchodziła do tego budynku, ludzie nie tylko ustępowali. Stali. Bo Grace Miller stała się czymś więcej niż tylko imieniem.
Ją proszę, bo ktoś tam właśnie teraz potrzebuje jej usłyszeć. A jeśli wierzysz w godność, sprawiedliwość i moc głosu, zapisz się na nasz kanał. Mamy więcej historii, które mają znaczenie.
Dziękujemy za wysłuchanie i pamiętaj, respekt nie ma koloru.